Siemanko, z tej strony Mateusz Bwa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić spraya do Counter Strike 1.6. Dobra, więc zaczynamy. Musicie pobrać jak najważniejsze, no to to jest HLTV Logo Creator. Tak? On będzie podany w opisie, więc wciskacie to HLC. Pokaże wam się takie coś. I na przykład teraz wyszukujecie swojego Counter Strike'a. Tu u mnie jest Games, Counter Strike i dajecie hl.exe, ok. No i ok, zaczynamy. Pobieracie przykładowo jakiś obrazek, ja sobie już pobrałem tutaj, mam go na pulpicie. Obojętnie jak go chcecie nazwać. I wyszukujecie go na pulpicie, na przykład, o, jest. Dajecie otwórz, auto size. Zaznaczacie save it to. I jak nie tego i tego i tego nie będzie zaznaczonego, nie zrobicie spraya, musicie to i to i to zaznaczyć. Dajecie te trzy kropeczki. Wpisujecie tak jak ja. T, E, M, P, D, E, cal.wad. Jakby to będzie podane w opisie, jak to napisać i sobie wpakujecie na przykład na pulpicie. Dobra, dajecie make WAD. Tutaj. Zaznaczacie. OK, OK. Wyłączacie. Tak, wyłączacie. Wy teraz wyszukujecie swojego Counter Strike'a w komputerze. No to dobra, to zaczynamy. Ja na C, na Games, Counter Strike, C Strike i wrzucacie gdzieś tutaj. No i o. Bum. Bum. Dajcie przenieść i zamień. Przerzucacie. I spray jest gotowy. Jeśli coś nie wyszło, chcecie coś jeszcze pisać w komentarzu, pomogę. I jakby co, jeszcze nakręcę drugą serię z waszych komentarzy, na przykład jak będziecie prosić, a jak się robi na przykład spraye, nie wiem, 3D, to o to to mnie nie pytajcie, bo ja tego nie wiem. Ale także, jeśli nie chcecie robić przez HLTV Logo Creator, tutaj tego, to możecie także pobrać Gimpę i z Gimpy zrobić własnego spraya. No i więc, jeśli się filmik podobał, więc subskrybujcie, łapki w górę i komentujcie. Nara!